Oglądacie magazyn KLIK News. Damian Biedrzycki-Dejman, witam i zapraszam. Od premiery najnowszej płyty Kaprysy Sanah upłynęło kilka dni. Wciąż jednak w mediach społecznościowych przybywa komentarzy w związku z wydanym przez nią nowym albumem. Temat rozgrzał jeden z tiktokerów, który dopatruje się w wielu piosenkach Sanah plagiatu.
Ja słyszę takie rzeczy zawsze i zwracam na to uwagę i ciekawi mnie, czy inni też. Mamy taki singiel.
Ty nie dałeś znać, nie powiedziałeś słowa.
I ja wiedziałem, że skądś to kojarzę. Stąd. To jest wersja AI singla Taylor Swift, zanim on wyszedł oryginalnie.
TikToker, słuchając jeszcze innych piosenek z najnowszej płyty wokalistki, dopatrzył się kolejnych podobieństw.
No to iść tak, uciekam, bo już wiesz, tam koń bije nam dzwon, zaciskam lej, galop i kobyły grzbiet.
I mówię, to ma jakiś taki dobry vibe, jakąś atmosferę, coś mi to przypomina, nie wiem co. To!
And you're singing the songs, thinking this is a life. And you wake up in the morning and your hip is twisted stars. Where you gonna
No, jak się okazuje, internauci podzielają zdanie tiktokera w tym zakresie. O właśnie, wpis dosłownie sprzed chwili mam dla was. Proszę bardzo, niestety Sanah się skończyła jakoś w 2022 roku. Artystkę w swoją obronę bierze znany bloger Wojciech Przybylski. Napisał tak, proszę bardzo. Na świecie jest kilka milionów artystów, chyba już wszystko wymyślono i skomponowano. No, coś w tym może być. Kolejny wpis, bardzo proszę. Utwory na tej płycie są tworzone przez różnych kompozytorów. Dwa nazwiska są zagraniczne. Podejrzewam, że po prostu część utworów jest z jakiejś bazy. Ja nawet Shreka słyszę w kaprysach. Jak to kaprysy? A inni internauci dopatrują się jeszcze innych podobieństw. Niektórym utwór o miłości bardzo przypomina klip Seleny Gomez, Who Says. Są też tacy, którzy każde pokolenie zespołu Kombi wpada w rytm Mlecznej Drogi wokalistki Sanah. O, mówi się z dużej chmury mały deszcz, ale tym razem było odwrotnie. Michał Szpak opublikował tylko jedno zdjęcie, ale to już wystarczyło, by rozbudzić wyobraźnię jednej z fanek. Myślała, że zapozował ze swoim mężem. No, zaczęło się. A chodzi o to zdjęcie. Z podpisu pod fotografią wynika, że Michał Szpak szykuje się do nowego projektu. Jak widzimy, jeden z panów objął wokalistę. No i zaczęło się. O, to twój mąż, napisała jedna z fanek. Na reakcję innych fanów długo czekać nie trzeba było. Czytamy, jaki mąż? Po prostu przyjaciel, artysta, fotograf, projektant mody również. To jest Dawid, przyjaciel Michała. Czytamy wpisy w mediach społecznościowych. Michał Szpak do tematu się nie odniósł, ale za to zdążył zasłynąć ze swoich kontrowersyjnych stylizacji. Makijaż, długie włosy i błyszcząca biżuteria to elementy, które są często w jego kontekście komentowane w mediach społecznościowych. Komentujcie również i wy nasze newsy na stronie Red Carpet TV i Widok TV, a my spotykamy się w środę. Do zobaczenia.